Cześć i czołem, przed Wami Samsung Galaxy A5 2016. Bardzo mnie cieszy, że Samsung zmienia swoją politykę nazw i zamiast Samsung Galaxy A5 Prime Pro 2016 Grand jest samo Samsung Galaxy A5 2016. Brzmi o niebo lepiej, ale czy zmian jest więcej? Owszem, jakich? Zobaczcie oglądając ten test do końca. Do dzieła. Dzisiejszy materiał, a dokładnie jego pierwsza część nagrywana jest smartfonem. Jakim? O tym już za tydzień. Trochę podbiłem waszą ciekawość, więc żebyście nie posnęli już na początku testu, powiem jeszcze o nowościach, a jest ich sporo. Po pierwsze, Samsung w 2016 roku stawia na zaoblone tylne panele smartfonów. Galaxy S7 ma taki wyróżnik, Galaxy A5 również i przyznać muszę, że szkło 2,5D na pleckach to inicjatywa genialna. Traktuję ten krok bardzo osobiście, bo zaokrąglone szkło jak dla mnie jest niczym holendernie drogie akcesoria do iPhone'ów, czymś bez czego nie wyobrażam sobie technologicznego świata, z tą różnicą, że nie mam wypchanego portfela dolarami, w przeciwieństwie do Apple. Tak czy inaczej A5 wpasowuje się w moje preferencje, a powodów do pochwał dodaje obecność szkła Gorilla Glass 4 na tylnym panelu. Zarysować go nie będzie łatwo, zbić raczej też, ale jeżeli tak powiem teraz rzucę telefon, to pewnie go rozbiję, więc lepiej czas go schować do kieszeni. Dopowiem jeszcze, że front również pokrywa to samo szkło. Testów siekierą robić nie będę, ale na słowo musicie mi uwierzyć, że pod wpływem kluczy czy monet w kieszeni telefonu nie uszkodzicie. Jak zauważyliście, A5 2016 jest solidnym smartfonem, wykonanie jest kapitalne, bo jak popatrzycie na krawędzie urządzenia, to zauważycie metal, masywny, solidny, idealnie uformowany. Cała bryła A5 przypomina mi coś, przez większość czasu testów nie wiedziałem co, ale teraz już wiem. Jest to takie combo iPhone'a 6s i Galaxy S6. Połączenie jest na tyle udane, że smartfon leży idealnie w dłoni, ma minimalne ramki, wygląda nowocześnie i tak jakby nie Samsungowo. Aczkolwiek jeżeli napiszecie mi w komentarzach, że nie zgadzacie się ze mną, to jakoś mocno swojej teorii nie będę trzymać. Oczywiście dajcie znać w sekcji poniżej, co sądzicie o designie A5, a ja tymczasem płynnie przechodzę do ekranu, bo to w końcu przydatna sprawa w smartfonach, co nie? Wcześniej powiedziałem, że ramki są niewielkie, teraz dodam, że przestrzeń wokół ekranu została dobrze zagospodarowana. Ekran o przekonnej 5,2 cala zajmuje 72,5% przedniego panelu, co jest wynikiem bardzo dobrym. W tej cenie sprawą oczywistą jest rozdzielczość Full HD, co przekłada się na bardzo dobrą szczegółowość. Na jeden cal przypadają 424 piksele, stąd pomysł wypatrywania pojedynczych punktów zostawiłbym raczej desperatom. Bardzo ważną informacją w kontekście ekranu jest jego technologia. Super AMOLED robi swoje i wyświetlane barwy są oszałamiające. Nie jest to półka Galaxy S7, ale kolory robią wrażenie. Są bardzo nasycone, wyraźne, z nieskończonym kontrastem i przeciętną bielą. Jestem osobiście bardzo zadowolony z panelu, szczególnie że frontowe szkło również jest zaokrąglone, a efekt 2,5D dodaje ekskluzywności.
Wychodząc z domu nie zmieniam nastroju, bo w słoneczny dzień, których jest coraz więcej, nie czuję się w żaden sposób zawiedziony. Jasność jest kapitalna, Super AMOLED daje czadu i w warunkach nawet bardzo mocnego doświetlenia smartfon radzi sobie nienagannie. Podobnie z kątami widzenia. Nie ma co się rozwodzić, są one praktycznie idealne. Z fajniejszych funkcji muszę wyróżnić różne tryby ekranu, które pozwalają na dopasowanie barw do naszych widzimisię. Wolicie bardziej sprawne kolory? Nie ma problemu, możecie to zmienić. Zmienić nie zdołacie za to baterii, jeżeli wam się rozładuje, a koniecznie będziecie potrzebować energii. Pozostaje wam wypić jakiś energetyczny napój, bo bez ładowarki czy powerbanka w terenie nic nie zdziałacie. Bateria jest zabudowana i tyle w tym temacie. Ale moment. Po co ładowarka? Ja swój model testowy nie ładowałem już 2 dni i o godzinach porannych jeszcze mam 27% baterii przy intensywnym użytkowaniu, jak na testera przystało w sumie. Powiem wam więcej, ciężko było mi rozładować A5 tego samego dnia i ze spokojem chodziłem spać, nie podpinając smartfona do gniazdka. Pewnie nie wiecie, jakie to uczucie, ale powiem wam, że kapitalne. Wszystko za sprawą akumulatora o pojemności 2900 mAh, więc możecie zbierać już szczękę z ziemi, bo Samsung zrobił coś niesamowitego. Fajerwerków za to nie ma pod względem podzespołów, jest to ośmiordzeniowy Exynos 7850 o taktowaniu 1,6 GHz. Nie jest to zły procesor, absolutnie nie. 41 tysięcy punktów w Antutu to wynik w porządku, ale w tej cenie spokojnie można znaleźć wydajniejsze urządzenia. Zważywszy na ilość pamięci RAM 2 GB, już nie robią takiego wow, co jeszcze niedawno. Samsung zaaplikował 16 GB pamięci wbudowanej na nasze pliki, z czego 5 GB zajmuje system i po półtora tygodnia robienia zdjęć, filmów, zainstalowania kilku gier mam wolne 6 GB. Trochę słabo, ale na szczęście możemy skorzystać ze slotu na karty SD. System tackowy wysuwany za pomocą igły, obok na tacce miejsce znalazł slot na karty nano SIM. Nie zabraknie również informacji o systemie Android 5.1.1 z aspiracjami do 6.0. Nakładka jest wręcz identyczna co w Galaxy S6, dzięki czemu mogę powiedzieć o niej kilka pozytywnych słów. Na pewno nie jest specjalnie ciężka dla procesora i smartfon nie łapie lagów czy przycinek. Drobne klatkowania zdarzają się, ale sporadycznie nie wpływają w większym stopniu na komfort pracy. Bardzo mnie cieszy ciągle rozwijany sklep Samsunga z aplikacjami i motywami. Dodatkowych rozszerzeń jest coraz więcej i to takich dopracowanych. I nigdy moje poszukiwania nie kończą się fiaskiem. Co więcej, jest obsługa gestami, prosta belka powiadomień, wszystko jest mega przejrzyste. Ponadto, jeżeli macie jakąś dziewczynę na boku albo chłopaka, który nie zdaje sobie sprawy, że na stałe spotykacie się z kimś innym, a korci was, żeby umieścić zdjęcie kochanka na pulpicie, to nie musicie się bać, że wasza druga połówka to odkryje. Na pomoc przychodzi sprawnie działający skaner linii papilarnych umieszczony w przycisku Home. Smartfon zabezpieczycie szczelnie, nikt nie powinien wam się wkraść, jedynie musicie wiedzieć, że czasami trzeba dwukrotnie zeskanować odcisk, bo perfekcyjnie nie jest. Mimo wszystko nie narzekam na realizację zabezpieczeń.
Trochę zastrzeżeń będę miał do aparatu. Matryca o rozdzielczości 12 megapikseli o jasności obiektywu 1.9 sprawuje się dobrze, ale nie tak fantastycznie, jakbym tego oczekiwał po aparacie od Samsunga. W dobrych warunkach sceneria jest bardzo fajnie przedstawiona, obraz jest plastyczny, szczegóły nie rażą w oczy, jest w porządku odwzorowanie barw, natomiast w pomieszczeniach jest dużo gorzej. Przy sztucznym świetle ziarna jest sporo, szczególnie w miejscach kadru, gdzie światło idealnie nie pada, barwy mogłyby być w takich sytuacjach nieco intensywniejsze. Na plus zaliczyć muszę natomiast obecność trybu profesjonalnego. Dla takich osób jak ja, którzy lubią się pobawić fotografią, idealne rozwiązanie. Nie zabrakło również trybu nocnego czy HDR. Z niewielką przyjemnością, ale powiem o selfie. Przednia kamerka o rozdzielczości 5 megapikseli ze światłem 1.9 wykonuje słabe portretówki. Szczegółowość pozostawia wiele do życzenia, piksele wyskakują, efekt wygładzenia twarzy jest bardzo agresywny, kolory są słabe i w rezultacie nie jest to mocny punkt A5. Bohater nadrabia nagrywanym wideo w maksymalnej rozdzielczości Full HD. Wideo jest płynne nawet przy dynamicznym przemieszczaniu się, kolory są idealnie podbite, szczegółowość świetna, to muszę pochwalić. Są tu jacyś melomani, bo czas na muzykę. Po pierwsze, świetna aplikacja do obsługi piosenek z rozbudowanym korektorem, mnóstwem opcji, piękną szatą graficzną. Jak dla mnie Samsung pod tym względem przegrywa jedynie z Sony. Muzyka jednak to nie tylko aplikacja, a dźwięk wydobywający się z niewielkiego głośniczka na krawędzi smartfona. Po pierwsze, jest on stosunkowo cichy, maksymalna głośność jest nieco za niska, ale jakość jest za to bardzo dobra. Na tym poziomie głośności, gdzie większość krzykaczy harczy, warczy, A5 oferuje świetną barwę i zastrzeżenia mam tylko do ostrych, wysokich tonów. Problem znika przy mniejszym poziomie głośności. Na słuchawkach jest znośnie, ale tyłka nie urywa jak w nowym Ferrari na niemieckiej autostradzie, ale gardzić telefonem nie będę. W kwestii internetu pozostaje mi powiedzieć o obecności modułu LTE kategorii 6, dzięki czemu z przyjemnością będziecie surfować w sieci. Podsumowując, Samsung Galaxy A5 2016 jest świetnym urządzeniem, to trzeba powiedzieć. W swojej cenie jest propozycją bardzo interesującą i mogę go na pewno polecić. Jestem ciekawy, co powiecie o tym telefonie, kupilibyście go, co wam się w nim podoba. Ja będę bardzo zadowolony i usatysfakcjonowany, jeżeli wam się odcinek podobał i zostawicie pod nim łapkę w górę i komentarz. Jeżeli nie subskrybujesz kanału, to zastanawiam się, czemu jeszcze tego nie zrobiłeś. To jest właśnie idealny moment, w którym należy nacisnąć to coś czerwone pod spodem. Niedługo pojawi się na kanale porównanie A5 2016 z Xperią M5, więc bądźcie czujni. Cześć!